Lech w tej pierwszej połowie miał dużo stałych fragmentów gry, dużo dośrodkowań, ale nie ma tego przekucia na choćby strzały w bramkę.
No nie ma, jest bardzo właśnie dużo tych dośrodkowań, widać e, bardzo dużo, dużo Sławek wrzuca tych piłek, Kuba, Semir dzisiaj dobre, dobra pierwsza połowa z jego, w jego wykonaniu i miejmy nadzieję, że, że e, Artiom znajdzie się właśnie w tym polu karnym, żeby tą sytuację, sytuację domknąć.
Ale przyznasz, że w pierwsze trzydzieści trzydzieści pięć minut to Lechia grała składniej, dokładniej, no i w pol, jeśli chodzi o grę w polu, naprawdę prezentowała się bardzo dobrze. Tu strzał Pawła Nowaka po takiej akcji, w której Lechia wymieniła chyba pięć albo sześć podań z rzędu.
No tak, widzimy właśnie, że, że, że Lechia próbuje właśnie szukać tej gry e, kombinacyjnej, no nam to odpowiada, zawsze nam odpowiada taka, tak, taki schemat, jak drużyna przyjechała i tutaj prowadzi grę. Miejmy nadzieję, że to wykorzystamy, tak jak wykorzystywaliśmy to w innych meczach i, i tutaj właśnie sytuacja Sławka, gdzie, gdzie, gdzie e,
Dziękujemy bardzo i oglądamy najciekawsze sytuacje tego meczu, który za nami, który właśnie dobiegł, dobiegł końca w Poznaniu.
Tak, widzieliśmy, że tam Rudnevs był na spalonym przy, przy tej sytuacji, także dobrze, dobrze, dobrze bramka nie padła, bo byłaby to bramka niesprawiedliwa dla Lechii Gdańsk.
To oczywiście druga połowa meczu już. Tak, ale jeśli chodzi o to strzelanie głową Rudnevsa, to no, z punktu widzenia Lechii można powiedzieć, co się odwlecze, to nie ucieszę. To jeszcze gol numer jeden oczywiście, zdobyty w inny sposób. Jakub Wilk, pięćdziesiąta druga minuta i Peszko.
Świetne, świetne zagranie Wilka. Lepiej nie można było zagrać, lepiej nie można było tego w tempo zagrać i odpowiednia siła i odpowiednie miejsce tam, gdzie Wilk tą piłkę zagrał.
Trzeba też podkreślić, że Lech w tym sezonie tylko trzy gole strzelił w pierwszej połowie. Dziś po meczu z Lechią aż czternaście ma na koncie takich, które strzelił w trakcie drugiej połowy meczów ligowych. To jest pięćdziesiąta ósma minuta, asysta Kriwca, szósty gol w sezonie Artiomsa Rudnevsa, trzeci gol tego piłkarza strzelony głową. Nikt, tak jak mówiliśmy w Lechu, jeszcze głową gola nie strzelił poza Rudnevsem.
Tak, tu jest bramka dla Lecha przy stałym fragmencie gry. Lechia Gdańsk już któryś błąd w tym meczu popełniła, który skończył się dla nich tragicznie bramką. Natomiast już kilka razy Rudnevs dochodził i inni piłkarze do, do głosu właśnie przy stałych fragmentach gry. Jednak Lechia Gdańsk nie ma za bardzo wy, za dużo wysokich piłkarzy i przez to tutaj przy stałych fragmentach gry mają problemy.
A tak w ogóle to dzisiaj Lech zdobył też pierwszego gola po rzucie rożnym w sezonie dwa tysiące dziesiątym dwa tysiące jedenastym. Na razie nie słyną ze stałych fragmentów gry piłkarze. Wcześniej Jacka Zielińskiego, teraz Jose Marii Bakero. Zagotował się były Lechita, teraz Lechista Paweł Buzała, bo twierdził, że po tym jego uderzeniu powinien być rzut rożny, a teraz to, co było dużo ładniejsze, uderzenie Kriwca i sporo szczęścia bramkarza Sebastiana Małkowskiego.
No i to był strzał nieprawdopodobny, ta piłka spadała. No gdyby, gdyby padła bramka, to ozdoba każdego, ozdoba tego meczu.
nie padła. A później mieliśmy jeszcze Joela Chibambę, który zmarnował setkę. Tak to trzeba, tak to trzeba nazwać. Jeszcze raz oglądamy nieudaną próbę Chibamby i przed nami kolejny wywiad.
A wraz ze mną e, Dima Iniat. Dima Iniat już jest wywoływany do szatni, bo to e, koledzy czekają już, aby świętować to zwycięstwo. Zwycięstwo, które było bardzo, ale to bardzo potrzebne Lechowi.
No, bardzo potrzebny i bardzo ważny. Czekaliśmy na to, na te trzy punkty. Każdy następny mecz dla nas są kwalifikacje, bo, bo, bo musimy wygrywać po kolei. Mamy tydzień, tydzień przerwy, popracować na treningach. Niektóre rzeczy, które są były złe, i myślę, że, że, że udowodnimy wszystkim, że, że